Im szybciej LEDy w moim mieszkaniu decydują się dokonać swojego żywota, pomimo tego, że są tam raptem dwa lata i miały przetrwać dziesięć, dwadzieścia lat, a nie przetrwały półtorej, tym z większą przyjemnością robię recenzję pasków LEDowych, bo no jakby nie ukrywając, najbliższe wakacje czeka mnie wymiana tych wszystkich LEDów, więc fajnie byłoby znaleźć taki pasek, który będzie fajnie działać i będzie miał wsparcie dla Apple HomeKit. I taki ponoć jest Meross. A czy taki jest naprawdę? Tego dowiemy się w recenzji. Zapraszam. Zacznijmy od kwestii czysto technicznych, bo jakoś tak ładne pudełko to i wygodnie się opowiada o taśmie, mając je w ręku. Ten pasek LEDowy, jak widzicie, to jest dziesięć metrów, ale to nie jest jeden pojedynczy dziesięciometrowy pasek, tylko dwa razy po pięć metrów, które się łączą. On działa po dwanaście woltów, jak to LEDy, ma wsparcie dla Apple HomeKit, a z boku widzimy, że ma wsparcie również dla Amazon Alexa i asystenta Google, czyli Meross ponownie, e, daje pełne wsparcie dla wszystkich asystentów w swoich sprzętach i widzę, że to już jest u nich standard, co jest super. Właśnie moim zdaniem producenci powinni w ten sposób, e, działać. Jeżeli chodzi z jakimi telefonami on działa, no to iOS powyżej trzynastki, Android powyżej, e, cztery jeden, no czyli powinien działać z większością waszych telefonów. No a takie funkcje to jest to pasek, e, R G B. Mamy możliwość sterowania zdalnego, sterowania głosowego, scheduli, no i oczywiście, em, wsparcia dla asystentów, które zaraz Wam pokażę, oraz samej aplikacji. To teraz wyciągnijmy pasek z środka i zaprezentuję Wam, jak on wygląda. Tu mamy zasilacz. Tak się prezentuje zasilacz, który wpinacie wprost do gniazdka. No tu jest ten zasilacz do, um, do LEDa. Nie mamy żadnego przycisku akurat tutaj, który mógłby go wyłączyć, ale spokojnie. Tutaj jest jeszcze instrukcja, aczkolwiek pełen unboxing już robiłem, więc nie będę na tym się jakoś zbytnio skupiał. Wyciągnę sam pasek. Tak się prezentuje ten pasek. Szpula pięć metrów. Po jednej stronie mamy taśmę trzy M, dzięki której możemy go, a, przykleić do, no najlepiej do rynienki na, na L E D, nie kombinować w inny sposób. No tutaj mamy ten pasek, jak widzicie, mamy też miejsca, w których możemy go wygodnie, a, wygodnie dociąć. Ja akurat mam pomysł na niego w moim salonie, e, żeby zagościł tam na stałe i tam akurat dziesięć metrów się idealnie spasuje. Poza tym Mamy taki oto kontroler. Tutaj mamy kod HomeKit, który, do, który musimy zeskanować, żeby on się pojawił w HomeKit. No oczywiście dwa miejsca na taśmę L E D. Możemy ją puścić na przykład z jednej strony i z drugiej, tak jak nam jest wygodniej. No i miejsce na sam zasilacz. Więc teraz go podłączę i pokażę Wam, jak świeci. Już mnie zahipnotyzowało. Tak Miga. Tak się prezentuje działająca szpula. Tutaj widzicie już, jak te L E D ślicznie migają. Mamy R G B. Brak, brak diody W, czyli white. Więc mamy tylko trzy diody. Osobiście wolę R G B W. No ale to jest też bardzo tania taśma, więc o tym jeszcze, o tym jeszcze Wam wspomnę. A teraz, jak już mam ją w ręku, jak widzę, jak ona działa, zresztą będzie, będą się przewijały w trakcie filmu różne wizualizacje, żebyście zobaczyli, jak ona wygląda w, na, w codziennie. A ja podpinam sobie aplikację, już Wam pokazuję, jak ta dioda, jak ten, jak ten pasek LEDowy działa w aplikacji. Teraz możecie zobaczyć aplikację, aplikację Meross, e, która jest główną aplikacją producenta, w której mamy oczywiście naszą taśmę. Najprostsza rzecz, mogę ją sobie wyłączyć i włączyć. A gdy wejdę w ustawienia, to tak, mamy możliwość zmiany koloru, mam możliwość zmiany jasności. A gdy wejdę sobie w tą magiczną kolorową różdżkę, to mam różne predefiniowane sceny, na przykład praca, którą pewnie używałbym zbyt dużo, albo czytanie, które powinienem używać, ale nie używam. Gdy wejdę sobie wyżej w ustawienia, no to mamy możliwość zmiany ikonki, jego nazwy, no i mamy na przykład informację o tym, że sygnał Wi-Fi jest dosyć słaby. No a w samej aplikacji nie używamy, bo, bo używamy w HomeKit. Niemniej jednak możemy możliwe, porobić sobie sceny, możemy sobie porobić rutyny, więc Meross wszystko to nam oferuje. Czas na podsumowanie tej oto taśmy L E D. Działa z asystentami? Działa. Działa fajnie w HomeKit? Działa. Ma pełne światła, takie jakich powinniśmy potrzebować? Ma. dziesięć metrów za niecałe dwieście złotych. To jest naprawdę dobry deal. Możecie ją dostać właśnie w tej cenie w sklepie smartbest kropka p l, bo stamtąd mamy tą taśmę i gorąco Wam polecam właśnie kupno z tego sklepu tej oto taśmy. Jedyny minus, jaki, jaki ta taśma posiada, to pozwolicie, że spróbuję Wam to pokazać. O, tutaj do tej kamery. No to tutaj ten element, którym włą- możemy włączyć i wyłączyć naszą taśmę ręcznie, jest dosyć duży, więc może być problem z jego ukryciem. Więc musicie dobrze pomyśleć, gdzie go schować, tak żeby nie był widoczny. Ale poza tym jak najbardziej mogę Wam ją polecić, bo jest to fajny, fajna taśma i tak jak Wam wspominałem, u mnie zagości w moim salonie. To wszystko na dzisiaj. Serdecznie zapraszam Was do naszych pozostałych filmów. Oczywiście mamy sporo Merossa, czyli odkrycia HomeKitowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Odkrywajcie go razem z nami.